Cześć, z tej strony Damian Nawa. W tym filmie porozmawiamy trochę o upadkach na rolkach. Bardzo często zdarza się tak, że paraliżuje nasz, nasz rozwój i naukę jazdy na rolkach, paraliżuje tak naprawdę strach przed upadkiem. Często nawet ten strach przed upadkiem jest głównym powodem, dla którego nie jeździmy na rolkach albo nie chcemy zacząć jeździć na rolkach. Gdzieś tam z tyłu głowy mamy na myśli połamane kończyny, nogi, ręce, nie daj Boże coś, coś więcej, tak? Wstrząsienie mózgu, wybite zęby, krew oczywiście, gdzie się tylko da. To są takie nasze wyobrażenia, co się może stać, jak, jak się wywrócimy na rolkach. Troszkę sobie właśnie o tym tutaj poopowiadamy. To oczywiście są rzeczy, które się mogą wydarzyć. Ale teraz co zrobić, żeby po pierwsze zminimalizować jakby możliwość wystąpienia tego typu sytuacji, a dwa, żeby przełamać strach. Bardzo często się też zdarza, że jakby jest to uwłaczające, tak? Wywró- wywrócić się na rolkach, no to nie jest fajne. Gdzieś tam mamy jakiś swój flow, jeździmy, odpoczywamy, dobrze się czujemy, wszystko jest ok, nagle bach! I leżymy, jest to dosyć bolesne. Przy okazji ludzie patrzą się, śmieją. I teraz e, bardzo ważna rzecz. Zapamiętajcie sobie, nikogo to nie obchodzi, że się wywracacie. Absolutnie who cares? Ni, ni, każdy to ma w nosie, żeby nie powiedzieć głębiej, <laughs> tak? Mają to w nosie, naprawdę. Osoby, które te się śmieją z tego typu rzeczy, to są osoby, które nie potrafią jeździć albo są po prostu gburami. Bo ludzie, którzy jeżdżą bardzo dobrze, bądź po prostu ludzie normalni, nie śmieją się z tego typu sytuacji, bo to jest normalne. Zawodowcy, mistrzowie świata upadają, wstają, jadą dalej. W ogóle sobie nie robią z tego powodu jakiegośkolwiek wyrzutu, problemu, nie roztrząsają tego, wstają i idą dalej, tak?
Cartwheel position. <gasps> Oh my gosh, what a fall. It looks like she fell right on her head. I don't know how they can continue after a fall like that. Nice double flips. They've really come back and the crowd is with them.
A osoby, które się śmieją bardzo mocno z tego typu sytuacji, to zazwyczaj są osoby, które stoją z boku i nie mają rolek na nogach i same nie potrafią jeździć. No albo tak jak mówiłem, może potrafi jeździć, ale wtedy po prostu jest gburem i się zastanów, czy, czy zależy ci w ogóle na opinii takich osób. I to była taka rzecz jakby stricte mentalna, a teraz porozmawiamy o tym, co powinno być na głowie, czyli o kasku. Bo teraz kolejna rzecz to są po prostu ochraniacze. Jeżeli boisz się upadku, to po prostu trzeba się zaopatrzyć w ochraniacze.
Kask. Zacznijmy od kasku. Obojętnie jaki na sam początek. Oczywiście są kaski lepsze, gorsze. Nie polecam kupować tam takich rzeczy do, do pięćdziesięciu złotych, tanich kasków. Wielu instruktorów rolkarskich upodobało sobie kask typu orzeszek. On jest bardzo fajny, bo bardzo mocno zakrywa potylicę, więc chroni potylicę. Natomiast do takiej zwykłej jazdy, zobaczcie, to jest kask taki no, rowerowo-fitnessowy. Ja sobie wybieram takie z tego względu, że mają bardzo dużą ilość otworów wentylacyjnych. W takim orzeszku niestety moja głowa się bardzo mocno poci. I zresztą nawet jeżeli zauważyliście na wcześniejszych materiałach, moich filmach, ja mam biały kask z dużą ilością otworów. Właśnie dlatego biały, że po prostu jak się nagrzeje od słońca, to aż tak się nie nagrzewa właśnie jak inne kolory, powiedzmy stricte czarny. Także unikajcie, jeżeli już kupujecie kaski, to unikajcie kolorów ciemnych. Jeżeli nie chcecie, żeby wam się gotowała głowa w czterdziestostopniowym upale w słońcu. No i po prostu kask, bardzo ważna rzecz. To już bardzo dużo daje. Oczywiście oprócz kasku, ja tu mam ciach, ciach, ochraniacze. O Jezus. E, Kolana, łokcie, łokcie są ciut mniejsze, kolana są ciut większe, no chyba że macie jakieś koguciki, nie wiadomo co za firma i jakie to ochraniacze. Dobrze, gdy są po prostu z takim wzmocnieniem plastikowym. E, Ja polecam też takie skarpetowe ochraniacze, czyli ochraniacze, które trzeba przełożyć przez stopę, wtedy one znacznie lepiej się trzymają i nie spadają w czasie długiej jazdy. To jest właśnie między innymi taki ochraniacz. I tu bardzo często się ludzie mylą i zakładają ochraniacze na, na ręce, o, na odwrót, czyli dając plastik do góry, bo ono wtedy nic nie daje. Tym plasticzkiem trzeba, o, tu mieć w ten sposób. Zobaczcie, wtedy mam fajnie cały chwyt. Czasami się zdarzało również o takie zakładanie, też się zdarza jak najbardziej, wtedy tutaj jakby <laughs> ręka jest uziemiona, że tak powiem. W ten sposób trzeba o założyć, sobie tutaj zapiąć, tak, oczywiście ociach. Ja tak szybciutko, na, tylko przy okazji, skoro już mówiliśmy o tym, rączki bardzo ważne, bardzo ważne, bo linie papilarne z doświadczenia wiem, długo się goją, więc rączki, jeżeli chcecie już sobie poszaleć, bardzo ważna rzecz. Ochraniacze bardzo dużo właśnie tutaj nam też odblokują, tym bardziej po pierwszym lepszym upadku, kiedy faktycznie czujemy, że te ochraniacze nam działają. Co jeszcze? Upadek. Na co najczęściej upadamy? Na tyłek. Dziwi mnie to, że, dziwi mnie to, że dużo ludzi nie wie o tym, że są, istnieją ochraniacze na tyłek. Naprawdę. Wrzucam Wam je tutaj gdzieś w filmie, Wam je wmontuję. One są do kupienia u mnie na sklepie. Nie są e, najtańsze, ale bardzo dobrze spełniają swoją funkcję. Bardzo dobrze, naprawdę.
Osoby, które z niej korzystają, co są też również moi kursanci, wiedzą, o czym mówię, ponieważ odczuli to dosłownie na swoich czterech literach. Także taki zestaw obudowania się w ochraniacze bardzo dużo daje, właśnie troszeczkę Wam tutaj ta głowa odpoczywa, ale co jest najważniejsze? Bo jeżeli my już upadniemy, nawet możemy mieć wszystkie ochraniacze i tak sobie możemy coś połamać. Oczywiście, że możemy, jasne, tak? Nauka upadania. Nauka upadania, nauka upadania, nauka upadania. Dlatego ja na, w moim pierwszym filmie, który ma ponad sto tysięcy wyświetleń, jest w ogóle chyba jeden z najgorszej, najgorzej wykonanych <laughs> filmów w ogóle na YouTubie. Zobaczcie sobie, jak on wygląda. Jestem tam bez kasku też, fakt. Młody, niedoświadczony, poszedł sobie bez kasku. Było to niestety, było to podyktowane moją, moją zbyt dużą pewnością siebie i nie dawaniem, nie, nie sądziłem w ogóle, że ten film będzie miał takie duże, taki duży rozgłos. Stwierdziłem, że a, wrzucę do, do internetu, kto to tam zobaczy. Się okazało, że dużo osób. Pierwsze co to, to właśnie było, a gdzie masz kask, gdzie masz kask? Wszystkie kolejne filmy już <clears throat> kolejnej serii ma, jeżdżę w kasku, cały czas jeżdżę w kasku, także Wam też to polecam. Ale tam właśnie w tym pierwszym filmie, który jest okropnej jakości, ale myślę, że całkiem dobrą merytorykę ma, skoro ma tyle wyświetleń i pozytywnych opinii. <clears throat> Nauka upadania. Zaraz jak się nauczysz jeździć, musisz się nauczyć upadać i hamować, upadać i hamować. Dwie najważniejsze rzeczy. Może zrobimy tak. Wrzucę Wam teraz, to wytnę to, żebyście zobaczyli, jak należy upadać, samą tą esencję, żeby nie musieli, żebyście nie musieli szukać.
Ważne, żeby wiedzieć, jak upadać. Bardzo ważna jest nauka upadania. Teraz tak, gdy się dzieje cokolwiek złego, nie staram się od razu wow, walczyć o życie. Ręce w przód, pokażę bokiem, będzie łatwiej widać. Zobaczcie, cały czas mam trzy zasady zachowane. Ręce w przód i staram się przysiad zrobić. Jak najbardziej obniżam swój środek ciężkości ciała. Co się w tym momencie staje? Po pierwsze, obniżając środek ciężkości ciała, może się już w tym momencie tak zdarzyć, że w ogóle nie upadnę. Czym niżej, bliżej ziemi, tym łatwiej o równowagę. Dlatego to ręce w górę, najgorsza z rzeczy. A druga rzecz, dlaczego ja wolę przysiad zrobić? Bo kiedy upadnę, to będę miał tyle do ziemi. Mój upadek będzie kontrolowany, bo mam już ręce z przodu, one są bardzo ważne. Upadnę na ręce. Nie upa- nawet jak upadnę na tyłek, czasem też się zdarza przy braku kontroli tego upadku, przy nauce tego, no to upadnę z takiej wysokości. Nie stłukę sobie mocno kości ogonowej. Naprawdę gorszy upadek jest ze stania, kiedy mój środek ciężkości jest dwukrotnie wyżej, dwu nawet więcej.
Także bardzo ważna rzecz. Nie bójcie się upadać, czasem lepiej wymusić upadek i samemu się położyć w ten sposób. Najpierw ręce, nogi, upaść, wstać, pojechać dalej, niż taka, no nie dopuścić do upadku, byleby tylko się ze mnie nie śmiali. Ci, co się śmieją, zazwyczaj nie mają pojęcia o tym, jak się jeździ, ale o tym jeszcze w następnym odcinku.
Ok, to była ta pierwsza e, część nauki upadania. To już bardzo dużo zmienia, naprawdę bardzo dużo zmienia. E, więc nie bój się upadać, nie bój się upadać, rób to świadomie, czasami nawet wywołaj ten upadek dużo szybciej po to, żeby właśnie, żeby się nic nie stało, bo jeżeli walczymy cały czas z upadkiem, to on w końcu nas dorwie i wtedy będzie naprawdę bolało, mimo zastosowanych wszystkich trików ochraniaczowych i tak dalej. E, więc trzeba się nauczyć upadać. Wszystko to, co teraz oglądacie, jest na YouTubie. Oczywiście to jest darmowe, ale również sprzedaję swoje kursy online na stronie internetowej. Możecie to tam oczywiście kliknąć na dole. Zostawię Wam w linku w opisie tego filmu ekstra ofertę. Kupując jeden kurs, drugi dostaniecie gratis, czyli od e, zupełnej niewiedzy, jak w ogóle stanąć na rolkach i z czym się to je, jak założyć rolki, do hamowania slajdem w jeździe tyłem i przekładanki. To jest cały taki pakiet, tam jest kilkadziesiąt materiałów bardzo dokładnych, rzeczy, których nie ma na YouTubie. Tam znajdziecie takie rzeczy jak baza, zakręt pchany, hamowanie slajd i tak dalej, także mega rzeczy. Między innymi właśnie taka ekstra, jakby to Wam powiedzieć, bo jak profesjonalna nauka upadania, o tak, naprawdę bardzo dobrze to działa. Te triki, które ja tam mówię, wyczuwanie swoich granic, bardzo dobrze wyczujecie moment, w którym coś się złego dzieje, bardzo dobrze wychodzi, wychodzi to. E, bardzo często się zdarza właśnie, jak ktoś ma ze mną lekcję na żywo, to mówi: ej kurde stary, co ty mi w ogóle mówisz, jak ja to mam robić, a potem mi dziękują, naprawdę po, po czasie. Co, co zrobić, żeby się przestać bać? Trzeba przede wszystkim nie przejmować się innymi. Oni to mają w nosie, a jeżeli nie mają w nosie, to są gburami, nie przejmujcie się wy nimi wtedy, bo naprawdę są ludzie nieważni uwagi. To jest jedna rzecz. Druga, ochraniacze. Naprawdę dobrze się zbudować. Nie bać się tego, że nagle sobie złamiecie nogę, rękę, wybijecie zęby, bo jak się nauczycie upadać, to wiadomo, to może się fizycznie wydarzyć, ale bardzo mocno jakby spada prawdopodobieństwo, że się to wydarzy. To jest jedna rzecz. Mogą się jeszcze zdarzyć, często pytają się mnie kursanci, co się stanie, jak mi kółko odpadnie? No to się wywrócisz, owszem, no ale to tego nie jesteś w stanie przewidzieć, nikt tego nie jest w stanie przewidzieć w takiej sytuacji, więc wtedy co cię uratuje? Nauka upadania. Nauka upadania. Nauka upadania jest tutaj kluczowa, najważniejsza, żeby się przestać bać upadać, bo jeżeli ty będziesz upadać i to cię nie będzie boleć, to się tego nie będziesz bać.
Po prostu. Bardzo proste tłumaczenie. Jak upadek nie będzie ci sprawiać bólu, takiego uczucia, uwłaczającego uczucia, że ktoś się tam śmieje z ciebie, bo upadłeś, jakiego wstydu, to automatycznie przestaniesz się bać upadać. I przez to, że ty się odblokujesz i nie będziesz myśleć cały czas, a co będzie jak upadnę, a mogę upaść, a to, to ty po prostu mniej razy będziesz upadać. Po prostu jakby podświadomie, jeżeli cały czas myślisz o upadaniu, boisz się tych upadków, to będziesz częściej upadać. Jeżeli się przestaniesz tych upadków bać i będziesz pilnować swoich pozycji, skupiał się, koncentrował na technice, a nie na upadku, bo ty się na początku już musisz, musisz nauczyć upadać, musisz to już mieć automat, nie możesz o tym myśleć, kto ma się dziać z automatu, a ty masz się skupiać tu i teraz na technice, na tym, co robisz, na jeździe, czy na nauce tego, co akurat sobie ćwiczysz, a nie na upadku, no to wtedy będziesz mniej razy upadać, jak będziesz się skupiać na technice, na tym, co robisz, a nie skupiać się na tym, co będzie, jak upadnę. Jeżeli chcecie więcej na ten temat poznać informacji, to wtedy kliknijcie sobie w opisie pod tym filmem na ten kurs, tam macie ekstra ofertę. Dobrze, to by było na tyle. Bardzo Was proszę o komentarze. Dajcie znać, co myślicie. Bardzo często piszecie mi w komentarzach bardzo fajne, wartościowe rzeczy i często to, czego ja nie dopowiem, to Wy wypisujecie w komentarzach i to ludzie czytają naprawdę. Także jeżeli masz jakiś pomysł, czego jeszcze nie dopowiedziałem, wpisz to w komentarzu poniżej. Jeżeli nie masz pomysłu, a chcesz mi pomóc, bo podobają Ci się moje filmy, pomogłem Ci którymś z moich filmów, to bardzo proszę Cię, wrzuć też tam ten, tą łapkę, subskrybuj, wpisz komentarz. Dzięki temu dotrzemy do większej ilości ludzi i po prostu nasza społeczność rolkarska i łyżwiarska, bo jak wiecie też, że na łyżwach, będzie się po prostu powiększać. Trzymam za Was kciuki, nie dajcie się chorobom i innym takim. Do zobaczenia, cześć!